Dołącz do mnie. Nigdy nikomu tego nie mówiłam. Zawsze chciałam spróbować tego z kobietą. Zachowałam to w sekrecie przez długi czas. Nie mogę uciekać. O, nie mogę tego ukrywać. Gdy tak ukrywałam, uciekałam od tego przez długi czas. W każdy poranek było ich tak wiele. Wstaję do pracy, ale moje serce jest złamane, gdy moja ukochana jest tylko wizja. Nic nie mogę z tym zrobić. Chciałabym ci oddać wszystko, co mam. Nie powiem, co czułam, gdy zobaczyłam cię nago. Byłyśmy razem racz, tylko przez wizję. Teraz zrozumiałam i nie wstydzę się tego, że jestem lesbijką. Chcę krzyczeć na cały świat, że cię kocham. Chcę czuć twoje pocałunki na moich ustach. Zakochałam się w tobie, ukochana, nie zobaczysz łez spływających po mojej twarzy. Potrzebuję cię bardziej niż kiedykolwiek. Potrzebuję cię bardziej niż kiedykolwiek. Już dawno to odkryłem i nie wstydzę się tego, że jestem lesbijką. Piszę o tym. Moja zła żona, dlaczego mnie pokochałaś? Co cię ciągnie do mojej dobrej strony? Czy nie zasłużyłam na związek z tobą? Potrzebuję cię bardziej niż kiedykolwiek. Potrzebuję cię bardziej niż kiedykolwiek. M, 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 m. Pozwól mi przejąć do twojej, dołącz do mnie. M, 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 m. Pozwól mi przejąć do twojej, dołącz do mnie. M, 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 m. Pozwól mi przejąć do twojej, dołącz do mnie. M, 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 m. Pozwól mi przejąć do twojej, dołącz do mnie. Pragnęłam tego naprawdę. Tak chciałam, tak chciałam tego z tobą cię mieć. Tylko ciebie jedną, ponieważ ty ukradłaś moją duszę. Masz, aby pocałować cię, nie tylko wizję. Nie ucieknę od tego, ukrywałam to tak długi czas, że taka jestem. Aha. Od początku bałam się zakochać w niej. Użyłam twojego ciała bez sukienki.
Chciałyśmy tego obydwie, ja uznałam, że jesteś moja. To teraz należy do mnie. W każdy poranek było ich tak wiele. Wstaję do pracy, ale moje serce jest złamane, gdy moja ukochana jest tylko wizja. Nic nie mogę z tym zrobić. Chciałabym ci oddać wszystko, co mam. Nie powiem, co czułam, gdy zobaczyłam cię nago, byłyśmy razem, lecz tylko przez wizję. Teraz zrozumiałam i nie wstydzę się tego, że jestem lesbijką, chcę wykrzyczeć na cały świat, że cię kocham, chcę czuć twoje pocałunki na moich ustach. Zakochałam się w tobie, kochana, nie zobaczysz łez spływających po mojej twarzy. Potrzebuję cię bardziej niż kiedykolwiek. Potrzebuję cię bardziej niż kiedykolwiek. Już dawno to odkryłam i nie wstydzę się tego, że jestem lesbijką. Pisze o tym moja zła żona, dlaczego mnie pokochałeś, co cię ciągnie do mojej dobrej strony. Czy nie zasłużyłam na związek z tobą? Potrzebuję cię bardziej niż kiedykolwiek. Potrzebuję cię bardziej niż kiedykolwiek. Powiem ci, jak to jest. Gdy każdej nocy należę do ciebie w dzień. Przypominam sobie, że dzieli nas dystans dwa tysiące kilometrów. Chcę być w niebie, oddać ci wszystko, co mam, należeć do ciebie. Oddać ci wszystko, co mam, należeć do ciebie. Gdy każdej nocy należę do ciebie, czuję tak wyjątkowe uczucie. Nie mogę oddychać, moje serce bije szybciej. Chciałam tylko należeć do ciebie i nie dbam o to, co myślą o naszym związku inni. Nigdy cię nie zapomnę. W każdy poranek było ich tak wiele, wstaję do pracy, ale moje serce jest złamane, gdy moja ukochana jest tylko wizja. Nic nie mogę z tym zrobić. Chciałabym ci oddać wszystko, co mam. Nie powiem, co czułam, gdy zobaczyłam cię nago. Byłyśmy razem, lecz tylko przez wizję. Teraz zrozumiałam i nie wstydzę się tego, że jestem lesbijką, chcę krzyczeć na cały świat, że cię kocham. Chcę czuć twoje pocałunki na moich ustach. Zakochałam się w tobie, ukochana, nie zobaczysz łez spływających po mojej twarzy. Potrzebuję cię bardziej niż kiedykolwiek. Potrzebuję cię bardziej niż kiedykolwiek. Już dawno to odkryłam. I nie wstydzę się tego, że jestem lesbijką. Pisze o tym moja żona. Moja zła żona, dlaczego mnie pokochałaś, co cię ciągnie do mojej dobrej strony? Czy nie zasłużyłam na związek z tobą? Potrzebuję cię bardziej niż kiedykolwiek. Potrzebuję cię bardziej niż kiedykolwiek. Aha. Pozwól mi przyjąć z twojej, dołącz do mnie. Pozwól mi przyjąć z twojej, dołącz do mnie.
Pozwól mi przyjąć do twojej, dołącz do mnie. Pozwól mi przyjąć do twojej, dołącz do mnie. Pozwól mi przyjąć do twojej, dołącz do mnie. Pozwól mi przyjąć do twojej, dołącz do mnie. Pozwól mi przyjąć do twojej, dołącz do mnie. Pozwól mi przyjąć do twojej, dołącz do mnie.